Witam, pokażę, jak przygotować bigos. Do przygotowania bigosu będziemy potrzebowali kilogram kapusty kiszonej, kilogram kapusty cukrowej, 1 kg mięsa, ja już mam mięso wcześniej uduszone. Najlepiej do bigosu nadają się różnego rodzaju mięsa, wieprzowe, wołowe, może być też cielęcina. 400 g kiełbasy cienkiej, 270 g boczku. Jedna większa cebula lub dwie mniejsze, 3 ząbki czosnku, jedna łyżeczka kminku całego, 3 łyżki koncentratu pomidorowego, jedna łyżeczka majeranku, sól do smaku, około 10 śliwek suszonych, kilka ziarenek ziela angielskiego, 2-3 listki laurowe, pieprz do smaku, 20 g grzybów suszonych, dwie płaskie łyżki mąki. Najpierw przygotuję kapustę kiszoną, kroję ją na drobniejsze kawałki. Przed gotowaniem kapustę wypłuczę pod bieżącą wodą na durszlaku, ponieważ mam ją bardzo kwaśną. Jeżeli kapusty nie mamy bardzo kwaśnej, to nie trzeba jej płukać. Wypłukane grzyby kroję na drobniejsze kawałki i dodaję do garnka, w którym będę gotowała kapustę. Do garnka z grzybami dodaję kapustę. Dodaję listek laurowy, kminek, ziele angielskie. Zalewam niewielką ilością wody i stawiam na gazie, gotuję do miękkości. Kapusta powinna być cała zanurzona w wodzie, będzie się gotowała około 40 minut. Kapusta kiszona się gotuje, teraz poszatkuję kapustę cukrową. Poszatkowaną kapustę daję do drugiego garnka, zalewam wodą, stawiam na gazie i gotuję do miękkości. Boczek kroję w kostkę. Czosnek drobno kroję. Cebulę kroję w drobną kostkę. Kiełbasę kroję w pół plasterki. Wcześniej uduszone mięso kroję w kostkę. Mięso duszę tak, że umyte mięso dzielę na mniejsze kawałki, daję do brytwanki, dodaję cebulę pokrojoną, czosnek, ziele angielskie, listek laurowy, pieprz, zalewam wodą i duszę do miękkości. Śliwki kroję na mniejsze kawałki. Ugotowane kapusty przykładam do jednego większego garnka. Kapusty kiszonej nie odcedzam, kapustę białą mam odcedzoną, dodaję samą. Teraz na patelni podsmażę boczek. Do podsmażonego boczku dodam cebulę z czosnkiem i następnie kiełbasę i jeszcze chwilę będę wszystko podsmażała. Garnek z kapustą mam na gazie, dodaję pokrojone mięso.
Śliwki, koncentrat pomidorowy. Dodaję podsmażoną cebulę z kiełbasą i boczkiem. Tłuszcz pozostawiam na patelni, na tłuszczu zrobię zasmażkę. I wszystko razem dokładnie mieszam w garnku. Doprawiam pieprzem i solą i nadal będę całość dusiła. Teraz przygotuję zasmażkę. Na rozgrzany tłuszcz daję mąkę i zasmażam na złoty kolor. Zasmażkę dodaję do bigosu. Całość dokładnie mieszam i jeszcze będę gotowała około 10 minut. Po zakręceniu gazu bigos posypię majerankiem. Bigos jest już gotowy, najlepiej smakuje odgrzewany. Życzę smacznego.